Hej, dzisiaj przedstawię wam zbiór kilku nowości, które pojawią się w Minecrafcie jeden kropka szesnaście i zostały niedawno ujawnione przez Mojang. Zapraszam was jeszcze na mój fanpage, gdzie czasem wcześniej pojawiają się filmy, tak jak dzisiaj. Tymczasem po obejrzeniu nie zapomnijcie ocenić, a teraz życzę wam wszystkim miłego oglądania. Zacznijmy od nowej roślinki, która została ujawniona i będzie pojawiała się w netherowym czerwono-brodawkowym lesie. Są to oczywiście liany, które wyglądają, muszę przyznać, naprawdę dobrze. Są one jakby trzy D i z pewnością wyglądają ciekawiej niż te, które występują normalnie w świecie na bagnach czy też w dżungli. Niestety jakość filmiku, na którym możemy to zaobserwować, pozostawia wiele do życzenia, niemniej jednak same liany są w miarę dobrze widoczne i przyznam szczerze, robią wrażenie. Takie liany również najpewniej pojawią się w niebieskiej odmianie tego lasu. Warto przyjrzeć się jeszcze tweetowi, który pojawił się wraz z tym filmikiem na Twitterze. Ostatni fragment sugeruje, że hogliny będą sobie tymi lianami czyściły kły. Ciężko to zinterpretować, bo to jest Mojang. Czasem są to naprawdę przydatne wskazówki, które sugerują nowe rzeczy, które jeszcze nie są zapowiedziane, a czasem są to jakieś dziwne ich wymysły, które nie mają żadnego pokrycia w przyszło dodanych rzeczach. A co wy o tym sądzicie? Podzielcie się opinią w komentarzach. Teraz przejdźmy do biomu Doliny Dusz, gdzie pojawią się stalagnaty. Kojarzycie te bloczki? Okazało się, że to są bazalty. Super, nareszcie w Minecraft otrzymamy czarny blok, który będzie fajnym substytutem dla czarnego betonu, czy też czarnej terakoty. Szczerze też liczę, że ten blok dostanie sporo wariantów rzeźbionych, podobnie jak jest w przypadku kwarcu. No i na koniec jeszcze mamy wpis, w którym jedna z deweloperek pyta się, jak my byśmy chcieli, aby wyglądało ustawienie spawn pointu w Netherze. Czyli najpewniej nie będzie to tak jak w normalnym świecie przy pomocy łóżek, a to oznacza, że najpewniej łóżka dalej będą wybuchały w innych wymiarach. Oczywiście większość sugestii, w tym moja, no to jest oczywiście przywrócenie koncepcji płaczącego obsydianu, który to jeszcze przed dodaniem łóżek w becie miał ustawiać nam spawn point. Niestety deweloperom najprawdopodobniej pomysł niezbyt się spodobał, ponieważ pojawiają się dziwne argumenty, które mają jakby odrzucić płaczący obsydian. Jednym z nich jest chociażby to, jak można byłoby naprowadzić graczy na działanie płaczącego obsydianu. No ale przecież w Minecraft jest sporo rzeczy, które działają nieintuicyjnie i trzeba się gdzieś dowiedzieć, jak to działa. Tak mogłoby być oczywiście z płaczącym obsydianem. Kolejny dziwny argument przeciw to to, że gdyby blok pojawiał się w strukturach, to gracz nie byłby w stanie ustawić spawn pointa gdzie chce. No ale przecież dlaczego nie moglibyśmy tego bloku wydobyć jakimś chociażby Silk Touchem czy innym nowym zaklęciem, które pozwalałoby nam podnosić tego typu bloki? To jest mega proste do rozwiązania, a niestety twórcy jak zwykle komplikują. A wy, moi kochani, co sądzicie o tym? Jak byście chcieli, aby ustawiało się spawn point w Netherze? Łóżkami, tak jak chce społeczność płaczącym obsydianem, czy może macie zupełnie inny, oryginalny pomysł? Link oczywiście do tego tweeta znajdziecie w opisie, będziecie mogli sami swój pomysł zaproponować i kto wie, być może Mojang właśnie waszą sugestię wybierze. Byłoby świetnie.
Dobrze, moi kochani, dzięki wam wielkie za obejrzenie. Nie zapomnijcie koniecznie zostawić łapki w górę, aby ten film dalej się niósł po YouTubie i ludzie mogli się dowiedzieć, co znowu zostanie dodane w Minecrafcie jeden kropka szesnaście, bo na pewno wiele osób ten materiał może zainteresować. Dzięki jeszcze raz, trzymajcie się i do usłyszenia, do zobaczenia wkrótce. Cześć!